Witajcie kochani na kolejnym odcinku. Dzisiaj zakupiłam zdrapeczki za 10, 15, za 24 zł. To jest tak, krzyżówka XXL, gwiazdka z nieba oraz 3 zdrapeczki po 3 zł, krzyżówka, linia i owocowa eksplozja. Może zaczniemy od tej gwiazdki z nieba. I tutaj szukamy przypisane liczby, ewentualnie gwiazdka, które dają przypisaną kwotę. I mamy 25, 33, 3, 16. A mamy 26, 39, 4 i 33. No jest jedna wygrana. A następny rządek jest 11, 19, 12, 18 i 31. A pod 33 mamy zwrocik. No CCC. Dobrze. Teraz może wezmę te mniejsze. Już po części ich nadrapałam. Tu się tylko ułożył w krzyżówce jeden wyraz jak na razie. I zobaczymy następne liczby. O. Tu jest O. Dobrze. Następne jest E. I szukamy E. Tu jest raz. I tu mamy. I jeszcze tu, ale na razie nam nic nie ułożyło. Mamy cały czas ten jeden wyraz. Teraz jest S. A S jest raz i dwa. No tu nie widzę. Jeszcze ostatnie dwie literki. Teraz Z mamy. Z i nie ma. A ostatnia literka to R. Czy ona nam coś ułoży dodatkowo? Raczej chyba nie, bo za dużo jest tych blokujących liter. No jest drugi wyraz, ale jeszcze szukam, czy gdzieś jest R. Chyba nie ma. No to sprawdzę te kontrolne. No nie, to jest przegrana. To teraz weźmiemy owocową eksplozję. Tu się jeszcze nic nie ułożyło. Mamy następne symbole. Melon i banan. Tu mamy melony. Tu na dole są banany.
I to by było. Teraz winogrono. U góry raz. Dobrze. Wiśnie. Tu są. Awokado. Nie kiwi, sorry. Co mi się pomieszało? Dobrze, tu jeszcze jest raz. Truskawka. Tu miałam też jeszcze. I teraz jest ananas. Ale nie wiem, czy coś da. Chyba raczej nie. Nie, za dużo jest tych blokujących jeszcze symboli. S, P. No to jest też przegrana. To teraz mamy linię. Się jeszcze nic nie ułożyło. I mamy następne symbole. Gwiazdka i gruszka. Tu mamy raz gruszka, raz i gwiazdka raz. Sakwa. Nie widzę. Truskawka. Tu gdzieś widziałam jedną. Tu u góry nie ma. Nie. Kości. Złoto. Nie ma. Biedronka. Nie ma. I trefl. Tu jest raz. Tu. Ale niestety nam nic nie ułożyło. To jest też pustaczek. No to wszystkie za trzy są pustaczkiem. No to jeszcze ta ostatnia nam została, krzyżówka XXL. Tu się mi tak, w pierwszym jeden wyraz ułożył, w pierwszej krzyżówce, w drugiej dwa wyrazy i w trzeciej też jest jeden wyraz. Ale jeszcze nam zostały tylko dwie literki i sprawdzajmy B. Czy B nam coś ułoży? Tu mamy jedno B i to by było, a w drugiej nie widzę w ogóle B. No nie. To w tej trzeciej zobaczymy, czy jest B. No tu jest. To mamy tu drugi wyraz dopiero. No i nie ma. No jeszcze ostatnia literka, zobaczymy. Nie, dwie jeszcze są. Y. No to szukajmy ten Y. Tutaj nie ma. Tu jest jedno. Jest. Myślałam, że nie. Ale to nic. Tu jest też jeden. I to by było. I zobaczmy w tej ostatniej. Raz. No i nie ma. To sprawdźmy ostatnią literkę, to jest N. No, bonus się raczej nie ułożył, bo nam zabrakło Z, a Z nie było. Tu mamy jedną. To jest dopiero druga. Raz, dwa, N.
I chyba raczej z tego wynika, że tu nic nie ułożymy. Jeszcze w tej ostatniej zobaczymy. N nie ma. Tu jest raz. Tu jeszcze A ominęłam, ale to nic nam nie daje. No niestety, no sprawdzę te kontrolne. No, J, O. No niestety. Dobrze, na dzisiejszy odcinek zakupiłam zdrapeczki za 24 zł. Z tego nam wygrała tylko jedna zdrapeczka, która nam dała zwrot. Dziękuję ślicznie za uwagę. Zapraszam na następne odcinki. Pozdrawiam, pa.